Stowarzyszenie Regiony Nowych Szans Vesna uzyskało certyfikat i zostało laureatem konkursu Znak Jakości Ekonomii Społecznej i Solidarnej 2022 organizowanego przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej w kategorii konkursowej kategoria 4 Pożyczka z korzyścią społeczną.
Jesteśmy w Krainie Wesny, w miejscu niezwykłym, bardzo przyjaznym ludziom, miejscu, które budują członkowie i sympatycy Stowarzyszenia Vesna. A Vesna to słowiańska bogini wiosny. W Krainie Wesny mamy różne funkcje. Jako że jesteśmy turystami, to mamy tu świetne miejsce dla turystów, tych rowerowych, pieszych, także tych, którzy przyjeżdżają do nas autokarami. Mamy tutaj ogród terapeutyczny, ponieważ od samego początku działalności Wesny dbamy o zdrowie mieszkańców, naszych członków, naszych sympatyków. W Krainie Wesny mamy też męską szopę, czyli miejsce, do którego chętnie przychodzą mężczyźni, majsterkować w szczególności, robić karmniki, robić budki dla ptaków, a także różną małą architekturę do ogrodu społecznego. Uwielbiamy biesiadować, spożywać posiłki, gotować. Mamy więc kuchnię regionalną. Jesteśmy przedsiębiorstwem społecznym i oferujemy zarówno usługi, jak i produkty. Naszym produktem są ekoprzetwory pod marką Piwniczka Krainy Wesny. Są to przetwory z Krainy Wesny, a także z całego regionu, do lasów, łąk, pól, gdzie zbieramy na przykład mniszki, czarny bez, potem przetwarzamy, wkładamy do słoików i oferujemy naszym gościom, a także osobom, które wchodzą do naszego sklepu online. Kraina Wesny jest w pełni ekologiczna. Mamy swoją elektrownię słoneczną, fotowoltaiczną. Mamy ekoczyszczalnię. Nasze budynki są drewniane, pasywne, ocieplane mielonym drewnem. Krainę Wesny od samego początku budują ludzie. W szczególności angażują się seniorzy, seniorzy z powiatu brzeskiego. To oni tutaj mają swoje miejsce.
Jestem członkiem Zrzeszenia Vesna od 3 lat. W tej chwili nasza organizacja liczy około 130 osób. Są to osoby naprawdę tak serdeczne dla nas emerytów. Przyjmują nas zawsze z uśmiechem, z radością, doradzają nam. Po prostu być w ich obecności to wpływa na człowieka jakiś duch młodości. Organizowane są przeróżne spotkania z różnymi ciekawymi ludźmi, z poetą, z osobami ze świata rozrywki, muzyki, nawet posłowie i tutaj bywają. Odbywają się tu na przykład taka rzecz, był robiony spektakl teatralny tutaj właśnie w plenerze. Aktorzy to byli właśnie my, Seniorzy, bardzo duża ilość osób, no właśnie tutaj były takie ławki, wszystko siedziało na ławkach, mało tego, były ułożone bele ze słomy prasowanej, ponakrywane takimi kocami. No, do samego, na tym wzgórku, do samych tamtych drzew było no, bardzo dużo ludzi. Znajomi, którzy byli u mnie ze Stanów Zjednoczonych, byli zaskoczeni, że tak to pięknie było zorganizowane. Następnie organizowane są ognisko. Zapraszany jest ten czas taki pan Stanisław, akordeonista, który właśnie gra melodie takie z naszych młodych lat. Śpiewamy tutaj, dosłownie echo się po tych górach rozchodzi. No jest to coś pięknego. Wszyscy są tak zadowoleni, weseli.
Dzieciaki i młodzież chętnie tu przyjeżdżają dać upust swej kreatywności, ponieważ bardzo dużo tutaj działamy w sferze kultury, ale również z zakresu ekologii. Dzieciaki i młodzież wspólnie z nami tworzą tutaj nasz ogród społeczny, tworzą infrastrukturę Krainy Wesny, małą architekturę drewnianą i w ogóle wspaniale się bawią. W Krainie Wesny realizujemy również elementy projektów skierowanych do osób z niepełnosprawnościami i zagrożonych wykluczeniem, typu reintegracja społeczna i zawodowa. To właśnie tutaj w Krainie Wesny osoby z programów reintegracyjnych i osoby właśnie z niepełnosprawnością lub z wykluczeniem społecznym mogą pracować na rzecz lokalnej społeczności.
Z Krainy Wesny posyłamy dla Was najpiękniejsze życzenia świąteczne. Zdrowych i radosnych świąt Bożego Narodzenia, pełnych rodzinnego ciepła i miłości.
Kolorowych, rodzinnych,
pachnącej choinki.
Pełnych miłości i serdeczności. Świąt spędzonych w gronie rodzinnym.
Magicznych świąt.
A w nowym roku zapraszamy Was na jarmarki.
Wiosna, lato, jesień, zima. Wesna przypomina, u nas zawsze coś się dzieje.
Jest tutaj bardzo pięknie.
Pikniki rodzinne. Animacja dla dzieci.
Warsztaty.
Kraina Wesny to czas dla każdego.